Średnia arytmetyczna zestawu danych tych, zaraz sobie policzymy, jaka jest. Jest ta taka sama jak średnia tych, tylko musimy x tutaj wstawić jakiś. Ok, zatem najpierw policzmy średnią tutaj. Pogrupujmy sobie w ten sposób, że 2, aha, tyle grupowania. No dobra, po prostu pododawamy wszystko, co tutaj jest. 7 plus 8 plus 9 to jest 24, plus 6 to jest 30 na 5, 30 na 5 jest równe 6. Zatem w tym wypadku ta średnia musi być również 6. Zatem spróbujmy to obliczyć w ten sposób, że 30 plus x na 6 ma być równe 6. Dlaczego tak? No bo tym razem mamy 6 liczb, stąd ta szóstka. Średnia arytmetyczna również 6, czyli stąd ta szóstka. Natomiast tutaj u góry, ponieważ te liczby się nie zmieniły, to nadal jest 30, z tym, że tym razem musimy jeszcze x dodać. Pomnóżmy razy 6, 30 plus x równa się 36 minus 30, zatem x to musi być 6. Zaznaczamy.